Cześć. Postanowiłem rozpocząć taką nową serię. Taki v.log z podróży. Z podróży, którą czuję, że ta podróż po prostu jest podróż do, do tego, żeby spełniło się to największe pragnienie, które jest w sercu. I, i ten v.log to jest ta, ta ziemska moja podróż tutaj. <laughs> Czyli coś, co do tej pory może nie widzieliście na moich filmach, ale moje zwykłe, codzienne bycie ze sobą, bycie z tym wszystkim, co przychodzi, z tym wszystkim, co... z czym się mierzę, z czym się spotykam, z, hmm, z czym pracuję ze sobą, bo ja cały czas ze sobą pracuję. I, i biorąc pod uwagę, że jestem w procesie wybaczania, od, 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 w takim grubym <laughs> procesie wybaczania od, yy, od jakiegoś czasu, to co chwilę pojawiają się tematy, które potrzebują uzdrowienia. I, i, i dzisiaj wyskoczył temat. Dostałem es em es od, od przyjaciółki, znajomej, siostry, <laughs> siostry w duchu, że nie poczuła moich es em esów, które do niej napisałem, że jest w nich dużo bólu. No i tak sobie zerknąłem w to i to prawda. To prawda. I zobaczyłem sobie, co takiego jest. Skąd, skąd ten ból wypłynął, z jakiego punktu. I, i, i pojawiło mi się coś takiego, że czuję pretensje. Pretensje, że coś muszę zrobić. Pretensje od tego tak zwanego świata, że coś ode mnie wymaga, że cały czas jakieś pytania, pytania, pytania. Cały czas coś muszę, cały czas coś muszę, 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 muszę. I pretensje w kółko, w kółko, w kółko. I fakt jest taki, że ja to czułem i cały czas miałem wrażenie tych pretensji. Mnie to po prostu drażniło, denerwowało, że ten świat cały czas czegoś ode mnie chce. I tak miałem od dziecka cały czas. Muszę to zrobić, muszę tamto zrobić, muszę. I cały czas czułem tą presję taką i cały czas te pretensje. Czemu ja tego nie robię? Czemu jestem taki? Czemu jestem taki? Uff, i kurwa mać, powiem, po prostu yy, biała gorączka strzelała mnie zawsze i, i widzę, że ta złość jeszcze yy, na jakieś takie oczekiwania, które cały czas czuję, że oczekiwania, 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 oczekiwania i że coś muszę zrobić. One są, towarzyszą mi całe życie.
I raz je bardziej czułem, raz je mniej czułem. I, i co ja w tej chwili robię? Kiedy to poczułem, co ja w tej chwili robię? Tutaj mam w tle żółtą kostkę przez O E. I co ja takiego robię? Z tym. Teraz. Na tej, na tym, w tym momencie, w którym, w którym teraz jestem. Jeszcze jakiś czas temu nie wiedziałbym, co z tym zrobić. No, ale, ale tak jest. Czuję pretensje. Czuję, że świat ma pretensje do mnie, że czegoś ode mnie chce, że, że cały czas czegoś oczekuje. I jestem teraz na drodze, gdzie mam świadomość, że jest to moja własna projekcja i że tak naprawdę te pretensje ja mam sam do siebie, że ja czegoś oczekuję od tego świata, że coś muszę zrobić dla tego świata, że muszę jakiś być i, i zwyczajnie po prostu nie chcę być taki. Nie chcę być taki. Nie chcę czuć tych, w, w tych takich tych frustracji i, i, i tego, że coś muszę. Nic nie muszę. Jedyne, co, jedyne czego chcę, to być sobą. To być sobą. Przestać się podobać ludziom, robić po to, żeby, żeby mnie lubili. Kiedyś tak żyłem. Żyłem tak, że robiłem wszystko, żeby ludzie mnie lubili. Gdzieś zaczęło się to wytracać w mojej drodze ostatnich lat, ale widzę, że to cały czas gdzieś tam w tle sobie pracuje. Eee, ale mówię nie, mówię dość, mówię stop, mówię stop, nic nie muszę. Nic nie muszę. Nie jestem nic winien temu światu. Więc, więc czego ja tak naprawdę chcę? Jakie jest moje największe pragnienie? Spokój, święty spokój. To jest pragnienie, które mi towarzyszy od dziecka. Święty spokój. Jest jeszcze masa różnych pragnień, ale jakby to jest to główne pragnienie, święty spokój. I też zauważyłem, że z tym, że ten świat czegoś ode mnie chce, że ja muszę jakiś być, muszę jakiś być, spowodowało to, że ja cały czas gdzieś w sobie miałem takie oczekiwanie na winę, że, Że ja coś nie tak zrobiłem, że muszę się temu światu podobać. I, i to miałem od dziecka. To miałem od dziecka. Czułem po prostu, nie widziałem w ogóle rozwiązania tego wszystkiego. Um, a teraz rozwiązaniem tego wszystkiego jest to, żeby zobaczyć to, że to jest, czyli w mojej codziennej obserwacji ja to obserwuję, że to jest. Nawet jeśli prowadzę te wszystkie filmy, grupy i, i, i uczę tych nauk, które po prostu są gdzieś we mnie, przychodzą gdzieś z góry, wylewają się i idzie piękna inspiracja, idzie piękna energia, ale na co dzień też jestem zwykłym człowiekiem, który doświadcza, wbrew pozorom, też swoich własnych emocji. Może nie robię tego tak, że nie rzucam tymi emocjami na innych ludzi, bo, bo nie mam takiej potrzeby i nie chcę przede wszystkim robić komuś, co sam nie lubię, jak mi jest robione. Um, ale to życie w prawdzie no spowodowało to, że zacząłem teraz to nagrywać. Żeby pokazać też tą swoją stronę, która pracuje, która cały czas pracuje. To nie tak, że ja sobie coś wyczytałem. Ja cały czas pracuję ze sobą, non-stop w kółko. W kółko, w kółko, w kółko, w kółko pracuję. Znowu mam takie kolejne pragnienie, żeby to wszystko, co czuję na temat siebie tak naprawdę, siebie i tego, co jest w źródle, tutaj w sercu głęboko, żeby to mogło się ucieleśnić na zewnątrz. Ale jak ma się ucieleśnić na zewnątrz w świecie, który cały czas czegoś ode mnie oczekuje? A ja mam wyrzut do tego świata. Czyli ja muszę temu światu wybaczyć, ale ten świat jest niewinny. To jest moja własna projekcja. <laughs> To jest moja własna projekcja, więc ja muszę wybaczyć sobie ocenę tego świata, ocenę tego, że, ten, że coś muszę zrobić. I, i mam swój zeszycik ze swojej drogi serca, którą robię. Mam tą taką formułkę wybaczania, głębokiego takiego radykalnego wglądu. I powiem wam, jak zacząłem to robić, to co chwilę jest coś do wybaczenia sobie. <laughs> Co chwilę jest coś do wybaczenia sobie. No. I, i zapisałem sobie nawet to gdzieś tam. O, te pretensje. Dobra, już pamiętam, te pretensje takie. Że cały czas czuję, że jakieś pretensje tego świata, że ja jestem jakiś... Jakiś. Jedyne co czuję, że jestem bardzo, bardzo dobrym człowiekiem.
Ale ta moja dobroć wcześniej była um, rozdawana poprzez spełnianie czyichś oczekiwań. Ja zacząłem się uczyć po prostu stawiać granice i uświadamiać sobie, że tak naprawdę ja nie chcę spełniać niczyich oczekiwań, bo wtedy rezygnuję z siebie. I zwyczajnie, kiedy czuję, że rzeczywistość jeszcze do mnie w jakiś sposób mówi, że chce czegoś ode mnie, że ktoś ode mnie czegoś chce, zadaje mi jakieś pytania, czemu tak, czemu próbuję coś zrozumieć, po prostu znowu się to, znowu się rodzi to. Rodzi się to uczucie, że ja muszę komuś coś wyjaśnić, że muszę siebie usprawiedliwić przed kimś. To jest, i to jest, ja uważam, że to jest totalny absurd. Totalny, totalny absurd, który, który bardzo wielu ludzi ma. Tak jak patrzę sobie na świat zewnętrzny, to, to każdy żyje nie sobą, tylko tym, jak inni chcą, żeby ktoś wyglądał. I tak naprawdę ten świat, który wyprojektowałem sobie, który jest na zewnątrz, który oceniam, jest zakłamanym światem. Czyli ja do tej pory byłem zakłamany. Więc co ja mogę zrobić? Mogę trzeźwo na to spojrzeć. Okej, do tej pory w nieświadomości swojej gdzieś byłem zakłamany, gdzieś, gdzieś żyłem nie w prawdzie, bo wszędzie tą nieprawdę widziałem u innych. Ale w tym procesie odwracania tego, patrzenia, że to ja jestem kreatorem i że to tylko jest lustro, to ja się cały czas dokopuję do swojej własnej prawdy, non-stop. Pomimo iż jest to, co mówię na tych wszystkich moich filmach, jest ta niesamowita mądrość, która przychodzi gdzieś z kosmosu, z którą jestem od dziecka też połączony, to najtrudniej było ją wprowadzać u siebie w życie i do tej pory jest najtrudniej u siebie wprowadzać w życie. Ale to robię, uparcie, uparcie to robię. Upadnę i wstanę, upadnę i wstanę. I robię to po swojemu, w swoim własnym tempie. Yy, I nie zamierzam spełnić niczyich oczekiwań już więcej. Chcę uczynić ten świat, mój własny świat, bo to, co ja na co patrzę, ten mój odbiór świata, to jest mój własny świat. I ja sobie życzę i mam głębokie pragnienie żyć w świecie pełnym miłości. W świecie, który jest obrazem tego, co ja głęboko czuję w sobie. Więc zacząłem wybaczać po prostu temu światu, czyli zacząłem wybaczać sobie, że wykreowałem taką ocenę tego świata, bo z punktu tej mądrości, która przychodzi gdzieś, ja wyraźnie widzę, że świat jest neutralny, jest ani dobry, ani zły. I że cały czas te wszystkie oceny i osądy to są na, na mnie jako kreatora swojego życia. I tak się po prostu już urodziłem i prawdopodobnie wielu z was, wielu ludzi się tak urodziło. Prawdopodobnie dlatego, że po prostu to widać na zewnątrz.
Ale ja chcę kochać ten świat. Kochać taką miłością, jaką czuję się, że ja jestem w środku. I tylko te wszystkie oceny i osądy blokują mnie przed tym, żeby ta miłość mogła wyjść ze mnie na zewnątrz. I owszem, mówię o tym publicznie, dzielę się. Publicznie mówię dlatego, bo to jest mój świat. I ja temu światu oznajmiam. Zaczynam go odczyniać. Czyli siebie zaczynam odczyniać, swoje własne poczucie winy, które gdzieś tam cały czas, całe życie mi towarzyszyło, absurdalne, nie wiedziałem skąd ono jest i, i, i można się grzebać w poprzednich wcieleniach w różne rzeczy. To jest po prostu jeden wielki, jedna wielka zupa w przestrzeni czasu. Ale nie ma to znaczenia, bo jest teraz. I teraz ja to rozpoznaję. I w tym momencie teraz mogę coś z tym zrobić, więc zatrzymuję się. Już nie ma tak, że odkładam czegoś na później. Widzę po prostu zacisk w sobie, widzę jakieś wytrącenie z równowagi, wytrącenie z mojego szczęścia, wytrącenie z mojego takiego balansu, z radości. Siadam, zaglądam w to i dzisiaj zaglądam właśnie w to muszę, w te oczekiwania. I efektem jest tego, że postanowiłem zacząć tą serię. Ecce Homo. Oto człowiek. Człowiek, który, hmm, który czuje, że jest, że jest absolutną miłością, ale nie ma najmniejszego pojęcia, w jaki sposób to na zewnątrz objawić, bo są te wszystkie lęki, są te wszystkie oceny i pamiętam, kiedy pierwszy raz to poczułem, będąc w klasztorze katolickim, to, to się tego wystraszyłem. Wystraszyłem się tego. Bo zobaczyłem, że jeśli ja będę chciał być tym, kim się czuję, że jestem, to że świat po prostu skaże mnie na śmierć męczeńską, że mnie ponownie ukrzyżują, ponownie rozszarpią na, na, na strzępy, rzucą na arenę do pożarcia lwom. Yy... Ale tutaj nie ma siły, ja się temu muszę poddać, bo ta prawda chce wyjść na zewnątrz. Ona po prostu chce wyjść na zewnątrz, koniec, kropka, chce wyjść na zewnątrz. Nic nie zrobię. Nic nie zrobię. Jedyne co to mogę się poddać temu. Poddać się tej miłości, poddać się tej prawdzie. Ale jak się poddać czemuś, czego sam do końca nie rozumiesz, nie wiesz.
No. Jest to obserwacja, jest to wybaczanie sobie. I robienie tego w takiej formie, jaką czuję. I nie na darmo na, na urodziny sobie zażyczyłem ten sprzęt do vlogowania. E, tak sobie czekałem, że o, przyroda wejdzie, zrobi jakiś fajny filmik, wiecie. <laughs> Ale co? E, trzeba vlogować. Żebyście zobaczyli, że też jestem człowiekiem, a nie tylko jakimś tam nauczycielem. Że tak naprawdę ja się cały czas uczę, że jestem uczniem, że mam w towarzystwie cudowną psinkę, że mam swoje doświadczenia, które bywają bardzo trudne. I bardzo trudno jest tam po prostu być trzeźwym i zachować, e, zachować siebie. Ale one cały czas wskazują na to, że cały czas ten świat czegoś ode mnie oczekiwał, że coś musiałem, że coś musiałem i cały czas czułem, że muszę rezygnować z siebie. Pomimo, że do końca nie wiedziałem, jak być tym, kim się czuję, że jestem. No i wiem, że teraz jest droga wybaczania. Wybaczania, odczyniania poczucia winy. I tak naprawdę zobaczyłem, że to, co robię, to ja wybaczam temu Bogu, w którego wierzę, mało powiedziane, ja, ja wiem, że On jest. To jest takie światło istnienia, gdzie, gdzie ja jestem promieniem tym. I ja tak naprawdę wybaczam, wybaczając sobie, wybaczam temu Bogu, którego osądziłem za to, jaki ten świat jest. I każde wybaczenie sobie to jest otwieranie się na więcej tej miłości, więcej tego światła, z którego jestem stworzony. Co się tak na mnie oła patrzysz i machasz tym ogonkiem? <laughs> No. I ona też ma swoje oczekiwania. Czy ja muszę je spełniać? Nie muszę. Ale niektóre rzeczy ja chcę robić i to chcę robić z serca. I tylko w taki sposób chcę postępować. Nie lubię, jak się na mnie cokolwiek wymusza. W jakikolwiek sposób. O, a nawet emocjami. To jest cios poniżej pasa, emocje. Wymuszanie emocjami. To jest cios poniżej pasa. A ja już odkryłem. I powoli to urzeczywistniam, że nie jestem <laughs> ciałem i emocjami. No nie patrz się na mnie tym wzrokiem, tak, bo zaraz się złamę. No. Eee. <laughs> Hmm. No. Ym. Taki v.log. Taki v.log. Bo duchowość to jest wszystko. To jest wszystko. Nie ma takiej przestrzeni, która nie jest duchowa. I jak to się mówi, ecce homo, oto człowiek. I ktokolwiek słucha mnie, niech wie, że ja niczym się nie różnię od każdego z was. To, że gdzieś tam jakąś tam mądrość przychodzi, że, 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 że jest fajnie, że płynie niesamowita energia i w ogóle, że się tam zdarzają różne rzeczy, to nie znaczy, że ja się za każdym razem budzę i jest fajnie. No co? Że ja za każdym razem budzę się i jest fajnie. Znaczy teraz jak, jak się budzę i widzę, że jest jakaś ciężka energia, że jest coś nie tak, że jest jakiś taki depresyjny nastrój i, i w ogóle, to po prostu co ja robię? Czasem jak wpadnę przez to w jakiś schemat, to go rozpoznaję i go zmieniam. Czasem po prostu idę i położę się spać z taką myślą, że obudzę się, to przejdzie, to zresetuję <laughs> jakoś to wszystko. Albo zacznę sprzątać. Um, zacznę sobie przypominać tą całą wiedzę i mądrość, o której mówię. I zacznę ją po prostu stosować na sobie w życiu. Bo ja, bo ja oddałem się całkowicie temu. Oddałem się całkowicie, żeby urzeczywistnić to wszystko, co czuję. Urzeczywistnić to wszystko, co wydaje się teorią. To przekroczenie ograniczeń ciała, uświadomienie sobie tej, tej w, w pełni tej całej multiwarstwowości wszechświata, stworzenia całego. Wyjść poza te wszystkie musze, wyjść poza te wszystkie ograniczenia. To mnie po prostu ciągnie. To mnie po prostu ciągnie. I ja to dalej będę po prostu robił. Konsekwentnie, po swojemu dalej będę robił i robię. Bo jest cały czas to głębokie pragnienie absolutnej wolności i świętego spokoju. I on jest. Ja wiem, że on jest. I ja cały czas, że tak powiem, odgracając i uzdrawiając swoje połączenie z tym, wybaczam sobie oceny.
Wybaczam sobie osądy na temat innych, bo wiem, że to są, wszystko to jestem ja. I nie mówię ja jako ja, mówię ja jako jestem, jako, jako ta istota, która doświadcza podzielenia, czyli oddzielenia, czyli doświadczam swojego własnego oddzielenia od źródła, które po prostu czuję, że jest, czuję, że puka, po prostu wali od środka. Jedyne, co to ja muszę wziąć i o, dobra, to muszę jeszcze wybaczyć, jeszcze w ten sposób oceniłem źródło, jeszcze w ten, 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 jeszcze w ten. I po drodze pojawiają się jeszcze oceny, to, że się zmuszam do niektórych rzeczy, że forsuję siebie w tym całym rozwoju. Wchodzę w stany, gdzie moje ciało nie wytrzymuje i zaczyna się <laughs> trzęść. No co? Pójdziemy zaraz na spacer. Tylko skończę pranie robić. No. I taki v.log jest o życiu. Bo jestem człowiekiem, który żyje tym najgłębszym pragnieniem świętego spokoju, urzeczywistnienia tego wszystkiego, co czuję, że jest, o którym się tyle mówi, o którym sam mówię. Ja chcę to po prostu urzeczywistnić. To samo chcę się urzeczywistnić. <laughs> No, nosku. No. No co? Za długo gadam? No. Także jestem taki, jaki jestem. Jestem taki, jaki zostałem stworzony i, i to jest okej. I to jest okej. I to jest okej. No tak. No tak. No dobra, idziemy. No, idę z nią. Pa.